Cześć, witamy się z wami, Fluctus Carp Team. Siema Michał.
Siema.
Słuchajcie, szybki wstęp. Przyjechaliśmy, jesteśmy dzień przed zawodami, trzydniowe, znaczy dwie nocki, 2 dni na kanał. Przyjechałem właśnie do Michała, będziemy kruszyć kulki, dipować kulki. No i co, pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Nasz asortyment. Co tu mamy? Pacific Tuna, Sissimore. Co tutaj mamy? Squid and Krill.
To jest to samo co
Nasza. To też jest Squid and Krill. Pineapple oczywiście mój ukochany. Pineapple. Następny tu macie dipy, którymi będziemy zalewać. Strawberry. Strawberry tylko wyblaknięty z zeszłego roku. Tu macie Liquid Tuna Compound Live System by Booster. Co tu jeszcze mamy? Mamy drobny pellet 6 mm z Live Systema. Mamy krill meal
No.
pokruszony. No i co?
Truskawkę mamy.
Mamy crushery. I co? I zabieramy się zaraz, Michał, do pracy, nie? Chciałem przeprosić za moją chrypę, przeziębiłem się trochę, no ale nic, jakoś te zawody damy radę. Jest 15 drużyn, to są pary, czyli 30 ludzi ogólnie. Jakie są zasady tych zawodów? Zasady są takie, że nie możemy używać ołowiu i musi być to bezpieczny system. Używamy albo naturalnych kamieni,
Albo load fry.
albo load fry, tak to się nazywa, czyli ciężarki mogą być zrobione z wszystkiego, tylko nie z ołowiu, nie?
Ekologia.
Ekologicznie, tak. No i co? Zabieramy się za dipowanie, nie?
Nie dobra.
O, Michał ma takie pudełko i właśnie przed łowieniem wsypuje sobie kuleczki, dipuje sobie i ma nadipowane, nie? No powiem wam, to no tak już konkretnie napite, nie?
W środku i one.
O, czekajcie, ja wam pokażę z bliska. Pokaż tą kulkę, Michał. Patrzcie, tak wyglądają kulki nadipowane miesiąc. I one cały dip wpiły, mają w sobie tyle aromatu, że szok, nie?
Ten aromat.
I one też na pewno się nie będą rozpuszczać tak szybko jak zwykłe, nie?
Nie, nie. Sissimora Live System Dumbos. A to jest 24 mm. Tu jest Squid and Krill.
Squid and Krill.
Gdzieś zadipowany.
Squid and Krill, no.
To jest właśnie truskawka, to jest faworyt. Tu jest nie faworyt, citrus prereklamowany. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja na to nic nie złowiłem.
No słuchajcie, zauważyliśmy, że te kulki, które najwięcej się reklamują, jeśli chodzi o citrusa i I która seria jeszcze tych kulek? To jest Scopex Squid.
To cię Scopex Squid.
Powiem wam tak, wszyscy niby na to łowią, zarąbista kulka, tak się reklamują, są zadowoleni z tych dwóch kulek. Citrusa macie special edition, jakieś specjalne kulki na hak. Tak samo Scopex Squida, ale powiem
Best z minulego roka jest to.
dokładnie, to jest nasz, w ogóle ta kulka rozwaliła nasz wody, na których my łowimy.
Sezon w minulym roku.
Ja kupiłem te kulki tak sobie do sprawdzenia i roznieśliśmy wodę, nie? Mieliśmy ile? Chyba 9 czy 10 karpi w tamtym roku w jednej nocce.
Jeden, no.
No, powiem wam, ta kulka zrobiła robotę, nie?
Ja chyba ponad 25 karpi na tę kulkę złowiłem.
W tym roku próbowaliśmy, ale już nie było to, co w zeszłym roku. Wydaje mi się, że ryba się przyzwyczaiła do tego smaku też.
Ten to faworyt.
Z tego roku właśnie i z tamtego, tak jak mówiliśmy we wcześniejszych filmikach. Pineapple przyniósł mi dużo ryb, masakrycznie dużo ryb i też go będę używał jak najbardziej na zawodach. Co Michał, zabieramy się za kruszenie. Słuchajcie, mamy tu swoje crushery.
Kruszenie i pół.
Wczoraj byliśmy w sklepie, nie?
Wczoraj, no.
Wczoraj, no. Wczoraj byliśmy w naszym ulubionym sklepie. Od początku jeżdżę do tego sklepu, odkąd zacząłem się interesować karpiarstwem. No i wszystko tam kupuję, robię tam całe zakupy, nie? Mogę śmiało polecić ten sklep, jeśli ktoś mieszka w Holandii. Hareko, który znajduje się w Sliedrechcie.
No my to ponad, ja mam 100 km tam i ty 130 minimalnie, a jeździmy tam, tak, opłacam.
Tam, no. No i tak tam jeździmy, bo byłem w innych sklepach wędkarskich, ale nigdzie się nie spotkałem z takim po prostu teamem. Są pomocni chłopaki, nie patrzą tylko na to, żeby coś sprzedać. To po pierwsze szukają jakiejś dogodnej opcji i doradzą, i wytłumaczą, i na serio, tyle ile oni mi czasu już poświęcili przy wyborze jakiegokolwiek sprzętu, czy wszystko, wszystko,
No tak jak wczoraj zapewne.
nie ma co rozwijać tematu, pojedźcie sami, zobaczcie, znajdziecie wszystko. A jeśli o mnie chodzi, to jestem wymagający i byle czego bym wam nie polecił. To jest ten CC More Tuna. Wszystko w dipie. Powiem wam, mamy tu taką eksplozję smaków, że uuu! Truskawkę. Tak to wygląda. Połóweczki.
Pokruszone i całe kulki trochę. No myślę, że takie coś na jeden zestaw, nie?
No.
O, słuchajcie, wszystko musimy nęcić z pompem, nie? Nie ma używania łódek, to są zawody rzutowe, tak jak Michał mówi. Dobrze, że powiedziałeś, bo bym zapomniał, nie?
No.
<laughs> To jest właśnie 20 mm pineapple. <laughs> Słuchajcie, jeśli chodzi o ciężarki dociążające, żeby trzymały żyłki, żeby spuszczać po żyłce. Wyobraźcie sobie, że też nie mogą być ołowiane i kombinowaliśmy właśnie, doradzaliśmy się u Holendrów, właśnie gości, którzy pracują w tym sklepie i wymyślili nam to coś takiego, że kupiliśmy sobie po prostu
Takie klipsy.
te klipsy, tylko i kupiliśmy osobno zwykłe ciężarki, jakbyście chcieli zapiąć na bezpieczny klips do rzutu,
Ołów. Ale z materiału nie ołowiu.
ale właśnie nie ołowiane, nie? Dobra, jeszcze pod koniec, podsumowanie naszych zadipowanych kulek. Co tu mamy, Michał? Zademonstrujesz nam?
No, tu mamy krilla, nie?
Okej, pierwsze wiadereczko.
Squid and krill.
Squid and Krill, proszę bardzo. W dipie kulki całe, połówki. Pokruszyliśmy też.
Tu jest
Live System.
Live System z peletem.
To jest Live System pellet, dumbbellsy, połówki.
Dumbbell. Tu jest niespodzianka.
Tu jest pineapple. Tu mamy truskawkę.
Czekaj.
Truskawka.
A tu jest tuna, nie?
A tu mamy Pacific Tuna.
No.
Oho. Spadło. I słuchajcie, widzimy się jutro nad wodą. Jesteśmy przed zawodami, jesteśmy u Michała i wyruszamy zaraz, nie?
No.
Także siadam do auta i ruszam w trasę. Jesteśmy już po losowaniu, słuchajcie, nie nagrywaliśmy nic. Patrzcie, jak ja wyglądam. Choroba mnie dopadła. Nie mam gorączki, nie mam nic, ale po prostu przewiało mnie. Słuchajcie, teraz jedziemy właśnie na kanał, miejsce, które wylosowaliśmy. To jest numer 1. Siedzimy przed wszystkimi, jestem zadowolony. Popatrzcie, numerek pierwszy. Dostaliśmy kartkę z regułami i tak dalej, i tak dalej. No i co? Jedziemy dalej. Teraz jest problem, bo zamknęli nam wjazd nad wodę na kanał i nie wiemy w sumie, co zrobić.
Słuchajcie, dotarliśmy na stanowisko numer 1. Przed nami ogromny kanał, właśnie przepływała barka. Nie ma za bardzo miejsca na namiot, a będziemy musieli coś wymyśleć. Nie wiem, może będziemy spać w autach, bo nie wiem, czy tu rozstawimy ten duży namiot.
Rozstawimy, damy radę.
No i co? I zobaczymy, jak to będzie, nie? Trzymajcie za nas kciuki, a my zabieramy się do roboty.
Fluctus!
Fluctus Carp. Dobry wieczór. Witamy się z wami jeszcze przed pierwszą nocką. Jest około 23:30. Zestawy wszystkie wyrzucone, barki przepływały, nic nie pipa, nie pipczy, czyli jest dobrze. Zestawy są dobrze ułożone moim zdaniem. Tak jak mówiłem, nic nie pipa i tak dalej, i tak dalej, czyli jesteśmy z siebie zadowoleni. Co, mnie dopadła choroba, gorączki nie mam, ale czuję się słabo. Słuchajcie, Michała zaczęła boleć głowa. Zobaczcie sami, tam sobie już śpi. Dałem mu tabletkę. Jest jak jest, no ale co? To są zawody, musimy dać radę. No i liczymy na jakąś rybę. Była już pierwsza ryba zawodów. Był to niestety, znaczy na nasze szczęście był to leszcz. O 18:30 mieliśmy losowanie. Wylosowaliśmy, tak jak mówiłem wcześniej, stanowisko numer 1. Niby dobre stanowisko, z tego co się zdążyliśmy dowiedzieć, a czy od chłopaków. Moim zdaniem nie ma gorszych, lepszych stanowisk.
No co, to jest kanał, nie? Tu ryba cały czas pływa, także co, zakarmiliśmy, zanęciliśmy sporo. No, sporo rzuciliśmy tego materiału do wody. Na jeden zestaw około 6 kilo. Co jest do wygrania? Słuchajcie, za pierwsze miejsce do wygrania jest 500 euro. Za drugie miejsce jest chyba bon, jak się nie mylę, o wartości 250 euro. I za trzecie miejsce są kulki do nęcenia o wartości 150 euro. Także no co, powalczymy, na pewno powalczymy. Zobaczymy, czy coś się wydarzy przez tą nockę. Ja jeszcze nie idę spać. No co, będę jeszcze czekał w nadziei, że coś może się skusi na nasze przynęty. Jesteśmy po pierwszej nocki, jest 7 rano. Piękne słoneczko wyszło. Duży ruch tutaj samochodów. Powiem wam, no ciężko jest. Nikt nic nie złowił przez tą nockę. Na 15 drużyn cisza. No i co, wyciągnęliśmy po jednej wędce z wody. Posprawdzaliśmy, jak nasze zestawy wyglądają. I słuchajcie, mamy znowu problem, mamy problem z krabami. Kupiliśmy
Zobaczcie, coś znajdzie. Ja szybciej, ale tu jest tego dużo.
specjalne nasadki termokurczliwe na kulki, które pomagają niby ochronić kulkę przed tymi żyjątkami, które nam to tam ciach ciach dziabią.
Coś takiego.
O, popatrzcie sobie. Zakładacie na kulkę, przycinacie i na parze szajnika ona się ładnie sklepia. Już płynie kolejna. Tam w oddali znowu. Pach. Tak to wygląda, panowie i panie.
Idziemy coś zrobić na śniadanie.
Idziemy coś zjeść i idziemy nęcić. Robić zestawy na nowo i do wody. Słuchajcie, kochani, mamy godzinę 12:25 i będą się nam tu prawdopodobnie mijać dwie barki duże. Zobaczymy, czy coś będzie grać. Jedna z lewej, no i druga z prawej.
Słuchajcie, mamy akcję. Wyobraźcie sobie, że chciałem polatać dla was dronem. Michała dronem, bo Michał nie lata. Ja latam. I kurna, zahaczyłem o drzewa. Coś się tam popsuło. Dron utknął nam na drzewie. Teraz pół godziny szukaliśmy drona, zlokalizowaliśmy go.
Szukamy
Nie wydawał żadnych dźwięków, tylko lampka się lekko błyskała, dlatego go znaleźliśmy. Jeszcze kamerą nie mogliśmy skierować na dół, żeby widzieć, na którym drzewie i tak dalej, bo bokiem się gdzieś w gałąź zaplątał.
albo bokiem.
No i słuchajcie, teraz idziemy z pompem zrzucić drona <laughs> z drzewa.
Ciężarkiem, nie z bombem, ciężarek założono.
Albo ciężarkiem, no. Ale chociaż spomp by był lepszy, mi się wydaje.
Bomba Nie, bomby za ławki, ja bym zabuduję.
Spomp jest za lekki, okej.
Mateusz 10 metrów wysokości jest rzuci w pustym spod.
Masakra.
Nowy patent.
Dobra, słuchajcie, wymyśliłem, że może jak ten...
Może bardziej jeszcze trochę daj, aby nie była taka paka. Do środka, wiesz?
Nie, bo nam może nie starczyć.
<laughs> Ludzie, a to też jeszcze nie widzieli na żadnym wideo na pewno. Jest, jest, jest!
Słuchajcie, po 2 godzinach udało się nam ściągnąć drona. Tak to wygląda. Podbierak, wędka, kawałek drzewa, ogólnie <laughs> jakieś 10 metrów. Ale ściągnęliśmy drona.
Ale powiem Cytruś, że to wykombinował. No pokażę im to, jak się popływają.
Mamy drona.
Ten jest?
Cały jest. Nie, tu mu się skrzydło ułamało. Jedno tylko.
A, no to spoko, mamy nowe. A pokaż tego Transformera, czy sobie jak się to skleili.
Słuchajcie, nie można było tego lepiej wymyślić. Fluctus Carp Team, jak zawsze. Potrzeba matką wynalazku, nie? Dobra, jesteśmy z siebie zadowoleni, a teraz wracamy pilnować naszych wędek.
Ekstra. Dobra.
No i tak się kończą właśnie zabawy.
Dobra, idziemy, chodź mu.
Słuchajcie, jeszcze ostatnie przygotowania przed nocką. Ja ogólnie zmieniłem pozycję mojego rodpoda.
Michał też trochę pozmieniał.
Taktyka jest zupełnie inna, wszystko jest inne, wszystko jest na ostatnią kartu, którą myślę, że jeden karp wygra.
Taktyka jest...
Na tejto súťaži jeden karp wygra na tejto wedstrijde.
Tak. Organizatorzy tych zawodów przywitali nas bardzo ciepło. Słuchajcie, pogadali z nami, przyjechali dzisiaj do nas, opowiedzieli trochę o kanale. Dziękujemy im raz jeszcze. My jesteśmy obcokrajowcami, ale
I zawsze nas nikto tu nie budú tak traktować, nie? Jak Holandrov, ale títo Holandri dvaja, ktorí to organizujú, je to top, nie? Za nami oni sú bardzo szczęśliwi, że my sme sem przyjechali, ja zo Słowacji, on z Polski, że no nie jest to tylko Holandia, nie?
to tak. No, słuchajcie, dziękujemy im bardzo za takie przyjęcie. Fajne zawody, chociaż ciężko, nie powiem. No, nikt nic nie złowił.
Zobaczymy do jutra, co się będzie działo.
Jest parę leszczy na matach, ale no leszcz nie liczy się do zawodów, tylko karpie i amury.
Amury.
No będzie ciężko, będzie ciężko.
I tento kanał, no, to mamy 12,5 godziny.
12,5 godziny nam zostało do końca zawodów.
Jedna ryba nas dzieli od wygry. Możemy tego wygrać.
Nie, no nie mów, że jedna ryba, bo my możemy złowić jedną 5 kilo, ktoś złowi 10 kilo i przegramy, nie?
A, nie, będziemy drugi.
Będziemy na drugim miejscu, tak. Dobra. Czekajcie, trzymajcie kciuki.
Trzymajcie ciuchy.
Cześć, słuchajcie, jest 8 rano. Wstaliśmy o 6. 3 godziny do końca zawodów. Przykra sytuacja. Chciałem nagrać dronem resztę stanowisk dla Was. Przyjechał po mnie Petryk. Pojechaliśmy, puściłem drona obok. Wyleciałem nim do góry, po czym się zatrzymałem i nie wiem dlaczego dron spikował mi do wody na środek kanału. Zatonął. Straciliśmy drona. Chyba najdroższe zawody, jedne z najdroższych. W sumie moje pierwsze zawody. Michał, twoje też pierwsze zawody? Tak, Michała też pierwsze zawody w Holandii. No i co? Najdroższe zawody do tej pory <laughs> w naszym wykonaniu. No nic. Trzeba odkupić drona. Trudno, mówi się trudno. Słuchajcie, do tej pory nikt nie złowił żadnego karpia, żadnego amura. No i co? Liczymy jeszcze na łut szczęścia. Będziemy próbować teraz, Michał będzie wyrzucał zestaw pod drugi brzeg, jeśli się nam uda. To są zawody rzutowe. Słuchajcie, mamy gdzieś około 120 metrów, żeby rzucić. Spróbujemy, może te karpie tam siedzą, a nuż się uda. No i co? Tyle z mojej strony. Czekamy.
Tak, ostatnich 7 minut zawodów. Mati, jak się czujesz?
Czuję się niespełniony. Słuchajcie, myśleliśmy, mieliśmy nadzieję do końca, w sumie jeszcze zostało 5 minut. Fajnie by było, ale
Niestety nikt nic nie złowił, no.
niestety. Słuchajcie, oficjalnie mamy koniec zawodów, zbieramy ostatnie rzeczy. Za mną jeszcze raz popatrzymy na tą wodę, na ten kanał, na te barki. Proszę, tu jedna, tam już płynie druga. Tak to wygląda. Słuchajcie, nikt nic nie złowił. Nie wiemy, jak poradzą sobie z nagrodami, ale myślę, że po prostu rozdzielą nagrody porówno i każdy team dostanie swoją część, także nikt nie wygrał, nikt nie przegrał. No i tyle. Tyle, jeśli chodzi o podsumowanie tych zawodów. Patrzcie, Michał tam jeszcze się zwija. Prawie już wszystko mamy posprzątane. Jak, Michał, jak oceniasz zawody?
No, organizacja super, wszystko było super, tylko <laughs> nikt nic nie złowił, to jest trochę dziwne.
No, brakowało ryb, nie?
No, te statki tu pływają, Tarlo może jeszcze nie skończyło, bo nikt nie wie. Ciężka woda, no to 72 km długości z Niemiec do Amsterdamu.
No, dokładnie.
No. Ta ryba, wiesz, musimy ją szukać, no. Mali sme najlepšie miesto, no ale nikto nic nie złowił po prostu.
Goedemorgen.
Nikolaj Mates.
Bedankt.
12.
Nie.
Ja, 5 kilo. Welke wil je ziet wel op
Wat wil jij hebben, Pas?
Is één zakje?
Nee, twee zakken.
Maarten Tim.